Torbicka potwierdziła plotki. Informacja wzbudziła poruszenie. Wieści o Grażynie Torbickiej spadły nagle i nieoczekiwanie. To, o czym od miesięcy szeptano w kuluarach, wreszcie znalazło potwierdzenie w mediach. Informacja szybko rozprzestrzeniła się w branży filmowej i w social mediach, wywołując spore poruszenie. Grażyna Torbicka, sylwetka ikony polskiego kina. Grażyna Torbicka to postać, którą trudno przeoczyć w polskim świecie kina. Jej twarz jest rozpoznawalna od lat, zarówno dla widzów, którzy regularnie oglądają Kocham Kino, jak i dla uczestników festiwali filmowych w kraju i za granicą. Jednak to, co kryje się za tym publicznym wizerunkiem, pozostawało przez długi czas mniej znane. Torbicka nie ogranicza się do prowadzenia programów telewizyjnych, od wielu lat pełni także rolę mentorki dla młodych twórców, angażuje się w rozwój polskiej kinematografii i wspiera projekty artystyczne, które dopiero stawiają swoje pierwsze kroki. W pracy dziennikarskiej Torbicka zawsze była konsekwentna. Jej decyzje opierały się na wiedzy i doświadczeniu zdobytym przez dekady działalności w branży. To sprawia, że jej ocena projektów czy rekomendacje dla młodych twórców mają realny wpływ na rozwój kariery kolejnych pokoleń filmowców. Widać w tym podejściu zarówno profesjonalizm, jak i poczucie odpowiedzialności. Każdy festiwal, gala czy konkurs wiąże się z decyzjami, które mają wpływ na karierę wielu osób. Torbicka, jako osoba z doświadczeniem i autorytetem, odgrywa tu rolę znacznie większą niż tylko publiczna twarz wydarzeń. Jej udział w kształtowaniu młodych talentów i wspieraniu ambitnych projektów był do tej pory mniej widoczny, ale właśnie teraz ujawnione fakty pokazują jego rzeczywiste znaczenie. Konkurs Wyobraź sobie, wsparcie dla młodych twórców filmowych. Konkurs Wyobraź sobie od samego początku budził zainteresowanie młodych twórców i środowiska filmowego. Jego głównym celem jest wspieranie oryginalnych projektów filmowych, dawanie szansy debiutantom i umożliwienie realizacji pomysłów, które w tradycyjnych kanałach mogłyby zostać odrzucone. Inicjatywa szybko zyskała renomę, stając się jednym z ważniejszych punktów na mapie polskiego kina niezależnego.
W ciągu kilku lat Wyobraź Sobie wyłoniło dziesiątki projektów, które później trafiały na festiwale i zdobywały nagrody. Konkurs daje nie tylko finansowe wsparcie dla uczestników, ale także szansę na kontakt z ekspertami i praktykami branży. To miejsce, gdzie rodzą się pierwsze profesjonalne sieci kontaktów. Wiele projektów, które zaczynało jako skromny pomysł konkursowy, dziś jest szeroko rozpoznawalnych. Decyzja Jędrzeja Bączyka, Podciep Mikołaja Janika, trzy miliony szans Katarzyny Wasilewskiej, co pokazuje realny wpływ inicjatywy na rozwój polskiego kina. Ciekawym elementem konkursu jest inspiracja, która stoi za jego powstaniem. Jedną z kluczowych postaci jest Piotr Woźniak-Starak, którego zaangażowanie w środowisko filmowe i pasja do wspierania młodych twórców stały się fundamentem Wyobraź Sobie. Starak, znany producent i mecenas polskiego kina, nie tylko ufundował nagrody, ale także brał udział w procesie wyboru projektów i wprowadzaniu uczestników w świat profesjonalnej produkcji filmowej. Jego wizja polegała na tym, aby konkurs nie był tylko formalnym procesem, lecz przestrzenią, w której młodzi twórcy czują się docenieni i zmotywowani do pracy nad swoimi pomysłami.